Jest sobota. Jestem na spacerze z pieskiem, którego właśnie wyczesuję. A jutro w niedzielę lecę do Chin. <laughs> A z Chin lecę do Australii, ponieważ na piątym roku medycyny wzięłam urlop dziekański i będę spełniać po prostu swoje marzenia o mieszkaniu w Australii przez rok na wizie pracowniczej, gdzie będę pracować. Mm, prawdopodobnie w studio masażu, dlatego że mam jakieś tam doświadczenie w masażu i ciała, i twarzy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam zamiar po prostu poznać mnóstwo ludzi, przeżyć niesamowite rzeczy, um, popracować, poćwiczyć język, posurfować, zobaczyć te niesamowite widoki i nauczyć się bardziej odpowiedzialności, życia na swojemu. I jest to kolejny etap odcinania pępowiny um, od mojej rodziny. Jeszcze to się rymuje. <laughs> Zadziwiające jest to, że akurat jest taka piękna pogoda jak na listopad, ponieważ zawsze w listopadzie jest straszna pogoda, a tutaj ja polecę do Pekinu i będę w szoku, dlatego że w Pekinie będzie teraz mróz i zima. Tak się cieszę, to jest... Już te emocje opadły, wiadomo, bo ja tą wizę już dostałam dawno temu, dawno, miesiąc temu, tam trzy, trzy tygodnie temu, ale już tyle się wydarzyło w tym czasie, tyle przygotowań zrobiłam do tej wizy. Ją też nie było tak łatwo dostać i w ogóle musiałam na to głównie dużo kasy wyłożyć. Natomiast kolejne filmy, jakie będę wstawiać, to będą właśnie dotyczyły moich przygotowań ogólnie, które już poczyniłam. I ogólnie jak, jak to wygląda przygotowywanie do wizy, do wyjazdu na inny kontynent, z tego względu, że ja jeszcze będę w Chinach parę dni, bo stwierdziłam, że skoro już lecę przez Chiny, a nigdy nie byłam tak daleko poza domem, to sobie pozwiedzam te Chiny. I stwierdziłam, że w Pekinie będę cztery dni, będę zwiedzać Pekin, pójdę na zakazane miasto, na mur chiński samemu. <laughs> Tam w ogóle jest teraz zima, więc też śmiesznie, bo będzie tam, będzie tam zimniej niż tutaj w Polsce. Tu jest wyjątkowo ciepło po prostu. A potem w Australii lecę do Brisbane. Um, będzie tam około trzydzieści siedem stopni, będzie bardzo wilgotno, więc nie mogę się doczekać tego. Nie wiem, czy jestem gotowa, bo jednak mam taką polską trochę y, duszę, jeżeli chodzi o pogodę, ale kocham ciepło. Tylko po prostu muszę się przestawić i nie mogę się doczekać, jak to będzie mówić po angielsku cały czas, bo dosyć sporo mówię po angielsku na co dzień. Mm, ale tak wszędzie, że nikt nie będzie po polsku. <laughs> Nie mogę się tego doczekać i <laughs> po prostu niektórzy na przykład się dziwią, w sensie każdy był oczywiście zaskoczony pozytywnie i szczęśliwy i tak dalej, ale niektórzy na przykład um, mówią, że wow, ale jesteś odważna, że ja bym się bała, coś tam, coś tam.
I na przykład według mnie, jeżeli coś jest stworzone dla ciebie, to ty nie masz przed tym oporów. No nie wiem, tak mi się wydaje, bo ja naprawdę w ogóle się tego nie obawiam. Ja po prostu czuję, że jestem gotowa na to. To jest coś takiego, jak niektórzy na przykład boją się mm, o, na samą myśl o tym, że mogliby mieć dziecko. A, a jak ktoś, załóżmy, pragnie mieć dzieci, chce mieć dzieci, widzi się w roli matki, ojca, to jego ta myśl nie przeraża, bo on czuje się gotowy, czuje, że ma takie powołanie, że to będzie takie spełnienie jakiejś tam części jego życia. Ja się tak samo czuję z moimi marzeniami, że ja nie boję się ich spełniać, bo ja wiem, że to jest dla mnie. Jakby wiem, że przyjadę tam i to jest to, czego potrzebuję i po prostu podążam za tym, co moja dusza mi mówi i <laughs> to jest tak surrealistyczne dla mnie. Jakby już tak przesiąkłam z jednej strony tym klimatem, bo czytałam o tym dużo, mam już kontakt z ludźmi z Australii i tak dalej, ale <laughs> sam fakt, że będę tak daleko, że będę miała taki długi lot, że będę w ogóle w innej strefie czasowej, że będę pracować, na co dzień będę mówiła z ludźmi po angielsku tylko, że poznam tyle ludzi. Jak widać, nie mogę powstrzymać swojego podekscytowania. Zastanawiałam się też, co zrobić z filmami, ponieważ chciałabym nagrywać po polsku, ale chciałabym też nagrywać po angielsku i czasami mam ochotę tak, a czasami tak. Nie wiem, co z tym zrobić, szczerze mówiąc. I zobaczymy, po prostu zobaczymy, bo ja nie mam planu, po prostu YOLO i tak dalej. Idę teraz na mój ostatni polski spacer, <laughs> chyba że jutro może by się udało jeszcze pójść na spacer niedzielny. Już mnie boli ręka od trzymania tej kamery. Ale jest taka piękna pogoda. Na obiad dzisiaj mamy kaczkę w żurawinie, więc po prostu cudowne. Pokochałam ostatnio kaczkę, co jest ironiczne, bo kaczka jest a, takim typowym chińskim jedzeniem. <laughs> Co jest też ciekawe, widziałam jakoś dwa tygodnie temu czy tydzień temu pierwszy raz w życiu, może uda mi się wstawić to zdjęcie, e, auto firmy, znaczy nie firmy, tylko model auta, który nazywał się Pekin. A ja jadę do Pekinu. Model auta, który konkretnie nazywa się Beijing, czyli Pekin po angielsku, ale nie wiedziałam nawet, że taki model auta istnieje. Potem sobie jadę, nagle widzę, a przede mną auto z napisem Beijing. A ja dosłownie szukam lotów do Beijing. <laughs> I niesamowite to jest, więc będę leciała z Berlina do Pekinu dziewięć godzin China Eastern Airlines. Mój najdłuższy lot życia to jest w ogóle trzy i pół godziny, więc to jest po prostu wszystko niesamowite. <laughs> Potem jestem w tym Pekinie tam parę dni i potem mam lot z Pekinu do Szanghaju e, i z Szanghaju do Brisbane i Tam lecę też dziesięć godzin, a z Pekinu do Szanghaju lecę chyba cztery, coś takiego. Czy dwie? Nie pamiętam. Wszystkie loty w sumie wyszły mnie trzy tysiące sto złotych, co uważam za dobrą cenę. Ta stówa jest za to, że po prostu dopłaciłam sobie za miejsce. Um, dwa razy chyba dopłaciłam nawet. Mam nadzieję, że dwa razy, kurczę, przy oknie, dlatego że ciężko spać na dziesięciogodzinnym locie, będąc środkowym pasażerem lub siedząc e, od korytarza. Więc stwierdziłam, że skoro nie mam doświadczenia z takimi długimi lotami, nie wiem, co to jest jetlag, no to sobie dopłacę, żeby mieć po prostu to miejsce przy oknie i spać na tym oknie. Więc będę to wszystko dokumentować i po prostu ten rok był tak rewolucyjny w moim życiu. Można to było trochę zauważyć po filmach, które wstawiałam, ale też nie wszystko tutaj wstawiałam, no bo wiadomo, to też trochę prywatne jest, ale zaczęło się wszystko o rok temu, że pierwsze, nie wiem, czy powinnam tutaj wchodzić w szczegóły, bo to jest film o Australii, ale pierwsze odcięcie pępowiny od mojej rodziny zaczęło się rok temu, kiedy się wyprowadziłam z domu rodzinnego. Udało mi się w końcu. Um, I tak powoli przesuwałam tą granicę. No i teraz wyprowadzam się w ogóle na inny kontynent. <laughs> Co jest niesamowite. Niesamowitym jest przywilejem. Bardzo to doceniam, że mogę to robić. I że mam taką siłę w sobie i odwagę, żeby to wszystko zrobić, że czuję taką gotowość w życiu na ten rozdział i że w końcu przestaję bać się zmian, bo zawsze byłam taką bardzo konserwatywną osobą, to znaczy jako dziecko, bo wtedy byłam ukształtowana po prostu przez moje otoczenie, przez moją rodzinę i nie lubiłam zmian, tak jak moja <laughs> rodzina, lubiłam wszystko tak samo. A potem zaczęłam eksperymentować, zmieniać styl, zmieniać podejście do życia, zmienić jakieś swoje cechy charakteru nawet. I stałam się po prostu bardziej luźna, bo ja byłam naprawdę takim... Jakby dzieci są naprawdę idealnym odzwierciedleniem swojego domu rodzinnego. Jak ja patrzę na te schematy moich jakichś takich przyjaźni, znajomości, tego jak zachowywały się moje koleżanki i ja w tej swojej takiej grupce przyjaciół, co my tam robiłyśmy, to był po prostu schemat z, rodzi- z rodziny i tak jakbyśmy były w związku partnerskim, tylko byłyśmy na przykład przyjaciółkami. Ta sama dynamika relacji. Ale fajnie. Nie chcę też przeciągać tego filmu i tak gadać o niczym, bo pewnie nie wiem, czy ktoś chce to słuchać, ale nawet ta cisza w tym lesie, słoneczko, Pięknie. Nie mogę się doczekać, aż będę to robić w Australii i w ich klimacie, bo oni też kochają przyrodę. To jest niesamowite, jak ja bardzo utożsamiłam się z Australijczykami, z ich krajem, ich kulturą, nawet nie znając tej kultury, dlatego że ja tak w ciemno po prostu miałam Australia zakodowane od dziecka, przez to, że oglądałam te programy Steve'a Irwina, tego łowcy, czy łowcy krokodyli, on ratował te krokodyle, ale ogólnie miałam taką pasję do zwierząt, weterynaria, mm, podróże, szczególnie egzotyczne zwierzęta mnie zawsze interesowały. Chciałam pracować w zoo, w ogóle aplikowałam kiedyś do Anglii, żeby pracować um, w zoo, żeby pracować jako marine biologist, y, jako equestrian, coś tam, coś tam, bo miałam marzenie po prostu studiować jazdę konną. Idzie, póki idzie. Więc te znaki już były, tak jak mówię, to jak spojrzymy na swoje życie, y, nasze życie z retrospektywy, to widać, że ten proces już następował dawno, dawno temu. I to musiało się tak skończyć po prostu. Kocham ten szelest łapek, łapek. Powinnam, mam wrażenie, nagrać podcast na ten temat, bo wtedy bym mogła usiąść na spokojnie z jakimś mikrofonem, lepsza jakość dźwięku by była i tak dalej, niż jak tak idę i szeleszczę, ale no jest to takie bardzo spontaniczne, tak jak zresztą większość rzeczy, które robię w swoim życiu i stwierdziłam, że zawsze na spacerach mam najlepszą wenę do mówienia, do gadania. Nie, to jest, to jest niesamowite, ja naprawdę nie wierzę w to. Dobra, już kończę gadanie, bo stwierdziłam, że lepiej właśnie będzie nagrać z tego jakiś taki podcast czy coś takiego na spokojnie, a to tylko będzie takie bardziej emocjonalne przejście, jeżeli nagle pojawią się filmy właśnie z innej w ogóle um, strefy czasowej, z innego ekosystemu i w ogóle w innym totalnie miejscu, więc taki wstęp, co się stało w ogóle z moim życiem i chciałabym potem z taką łezką w oku po prostu spojrzeć na te filmy i widzieć wszystkie te etapy rozwoju mojego życia, czy wszystkie od dwudziestego czwartego praktycznie roku życia, mm, które przechodziłam, bo jest tego naprawdę sporo, szczególnie w ciągu ostatniego roku, gdzie mogłabym naprawdę nagrać cały film, cały film pełnometrażowy na temat tego, ile zmian przeszłam na przestrzeni tylko jednego roku i tych zmian było więcej niż na przestrzeni ostatniego całego mojego życia, mam wrażenie. Oczywiście te zmiany następowały z roku na rok, powoli, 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 ale taki boom właśnie był od zeszłego roku do teraz. Tak więc mam nadzieję, że ten film znajdzie te osoby, które powinny go znaleźć i usłyszeć i, mm, i będzie takim znakiem i przypomnieniem, że to, co ma być twoje, i tak będzie twoje, to, co ma się wydarzyć dla ciebie, i tak się wydarzy. I nie musisz tego śledzić i szukać, ponieważ to, co jest twoje, do ciebie przyjdzie, to, co nie jest dla ciebie, i tak cię opuści.